Jak to mówią, wszystko co dobre szybko się kończy. Wydaje mi się, że dopiero co zjechałem z trasy, zakończyłem trasę, a już mija tydzień. Zaraz po świętach w środę wyruszam w trasę kolejną, a w zasadzie to już wyruszę we wtorek późno w nocy, ponieważ o dziwo dostałem, kurczę, dolot 900 km aż pod granicę z Holandią. Tam się będę ładował i jazda do Anglii. Ale zanim wyjadę, to teraz jadę na serwis odebrać lodówkę. Mam nadzieję, że będzie działała, bo chyba mi gaz uciekł i przestała funkcjonować. No, wszystko mam w zasadzie już przygotowane, zupki porobiłem. Oczywiście dzisiaj dałem popalić, słuchajcie, <laughs> kurde, starość to jest coś strasznego. Nastawiłem sobie zupkę grochową, no i nastawiłem sobie na fasolkę, żeby robić fasolkę po bretońsku i poszedłem oglądać telewizję. Oczywiście fasolka się spaliła. <laughs> Na szczęście zupa grochowa się uratowała, więc już
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
mam już zrobioną zupę grochową, mam zrobiony bigos. Teraz jeszcze po drodze kupię nową fasolkę, żeby zrobić fasolkę po bretońsku od nowa. No, w poniedziałek, znaczy nie, we wtorek, bo w poniedziałek jest święto. W poniedziałek, we wtorek kupię jeszcze sobie wędlinkę na wyjazd. No i jedziemy w trasę. Mam nadzieję, mam obiecane, że jak tą trasę zaliczę, to że dostanę inne autko, też z tym spaniem z tyłu, ale troszkę nowsze. Po tym, którym teraz jeżdżę, no jest trochę takie sfatygowane. Znaczy źle się nie jeździ, ale no, jednak zawsze to takie wygodniejsze, jak coś jest bardziej nowe, no bo przynajmniej takie ma człowiek wrażenie, że to co nowsze <laughs> jest trwalsze, chociaż z tym to różnie bywa. No więc słuchajcie, przede mną święta. Ja jestem ateistą, więc świąt jako takich w formacie religijnym nie obchodzę, ale obchodzę to w formie świąt rodzinnych. No, trochę słabe te święta tym razem.
Jeden syn ma kwarantannę, drugi syn przeszedł troszkę mocniej tego koronawirusa. Oczywiście nie było zbyt groźnie, ale syn mówi, że jednak troszkę go ta choroba przez te 2 tygodnie zmęczyła. To też ja życzę Wam wszystkim, abyście, jeżeli już Wam się przytrafi zarazić, przeszli to bezobjawowo, tak jak mój najmłodszy syn, ale najlepiej, żebyście w ogóle nie mieli kontaktu z tym wirusem, chociaż ten kontakt bezobjawowy ma swoje zalety, bo potem pozostawia antyciała, także człowiek no, już jest troszeczkę bardziej zabezpieczony
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
przed tą chorobą. Więc tak jak mówię, przed nami święta. Dla mnie to są święta rodzinne, dla tych, którzy są wierzący, no to życzę im jakiegoś takiego powrotu <laughs> na te prawa boskie, bo wiem, że <laughs> dużo osób już o tym zapomniało, ale przede wszystkim wszystkim życzę dużo zdrowia, pomyślności. Jasne, życzę Wam również jakichś pieniędzy, bo jak to mówią, pieniądze szczęścia nie dają, ale co tu ukrywać, ułatwiają życie, więc życzę Wam również pieniędzy, życzę Wam sukcesów, no i moim kolegom za kółka, tym kolegom, którzy jeżdżą w trasy zagraniczne, no życzę, aby ich żony no, wykazały trochę więcej ciepła, więcej cierpliwości, żeby sobie też zaczęły zdawać sprawę, że oni nie wyjeżdżają tam dla swojej przyjemności, o tak jak ja, bo lubię zwiedzać. Oni tam jeżdżą po to, aby wam zapewnić na jakiś odpowiedni w miarę możliwości standard życia, więc pamiętajcie o tym. A po drugie, kobiety, zawsze pamiętajcie o jednym. To zresztą dotyczy również mężczyzn. Pamiętajcie zawsze o jednym. <laughs> Nie każda zmiana musi być najlepsza. No więc dużo zdrowia, dużo zdrowia, jak najwięcej słońca. W lany poniedziałek, żeby was troszkę ktoś opryskał dla zachowania tradycji. Podobno jak kogoś opryskają w lany poniedziałek, to będzie mu się szczęściło. Więc wszystkim dużo szczęścia, dużo szczęścia i powrotu za kółko, a potem już
Za 800 metrów jedź w prawo główną drogą.
szerokości, jeszcze raz szerokości, no i ślepych policjantów. Cześć!